Minęła godzina dziesiąta. Otwieram trzydziestą piątą sesję Rady Gminy Domaradz. Witam Państwa radnych, witam Pana Wójta, witam Państwa z obsługi Rady. Dzisiejsza sesja została rozpisana na podstawie ustawy o samorządzie gminnym z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, artykuł dwadzieścia ustęp trzy oraz paragrafu dwadzieścia jeden ustęp trzy Statutu Gminy Domaradz. Sesja została rozpisana na wniosek Pana Wójta i jest to sesja zwołana w trybie nadzwyczajnym. Materiały dotyczące dzisiejszej sesji zostały Państwu przed sesją dostarczone. Na podstawie listy obecności w, dziś, w dzisiejszych obradach uczestniczy trzynastu radnych. Wobec powyższego stwierdzam, że podejmowane decyzje przez Wysoką Radę są prawomocne. Na dzisiejszą sesję proponuję następujący porządek obrad. Punkt jeden. Otwarcie sesji. Punkt dwa. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzy. Ustalenie porządku obrad. Punkt cztery. Powołanie komisji wnioskowej. Punkt pięć. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Punkt sześć. Informacja przewodniczącego Rady o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym. Punkt siedem. Informacja wójta z realizacji uchwał i wniosków z poprzedniej sesji. Punkt osiem. Informacja o pracy wójta gminy Domaradz w okresie między sesjami oraz działaniach inwestycyjnych gminy. Punkt dziewiąty. Rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcie stanowiska w sprawie.
Podpunkt A. Udzielenie pomocy finansowej dla powiatu brzozowskiego. Podpunkt B. Zmiana w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Podpunkt C. Zmiana w wieloletniej prognozie finansowej gminy Domaradz. Podpunkt D. Ustalenie wysokości ekwiwalentu pieniężnego dla strażaków, ratowników Ochotniczej Straży Pożarnej na terenie gminy Domaradz. Podpunkt E. Wyznaczenie miejsca dla prowadzenia handlu w piątki i w soboty przez rolników i ich domowników oraz określenie zasad prowadzenia handlu na wyznaczonym miejscu. Punkt dziesiąty. Interpelacje i zapytania radnych. Punkt jedenasty. Odpowiedzi na interpelacje zgłoszone na poprzednich sesjach. Punkt dwunasty. Wolne wnioski i informacje. Punkt trzynasty. Przyjęcie wypracowanych wniosków z sesji. Punkt czternasty. Zamknięcie sesji. Czy są jakieś uwagi ze strony Państwa radnych co do przedstawionego przeze mnie porządku obrad? Przystępuję do głosowania dzisiejszego porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za tym przedstawiony porządek obrad na dzisiejszą sesję został przyjęty przez Wysoką Radę? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Udział w głosowaniu wzięło trzynastu radnych. Głosów za oddano trzynaście. Pierwszy punkt, drugi i trzeci został przez Państwa radnych przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Powołanie komisji wnioskowej. Proszę o zgłaszanie kandydatów do komisji wnioskowej. Proszę pan radny Jara.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, proponuję, aby na dzisiejszej sesji w komisji pracowali radny Jerzy Bator i radna pani Bogusława Duplaga. Przeszliśmy na drugą stronę.
Czy są jeszcze kandydaci do komisji? Czy pan radny Jerzy Bator wyraża zgodę? Czy pani radna Bogusława Duplaga wyraża zgodę? Zamykam listę. Przystępuję do głosowania. Kto z Państwa radnych jest, aby w dzisiejszej komisji wnioskowej pracowali pan Jerzy Bator i pani Bogusława Duplaga? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Udział w głosowaniu wzięło trzynaście tu radnych. Głosów za oddano jedenaście przy dwóch wstrzymujących. Stwierdzam zatem, że w komisji wniosków pracują dzisiaj pan Jerzy Bator i pani Bogusława Duplaga. Przechodzimy do punktu piątego. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Protokół był wyłożony. Państwo radni mieli możliwość się zapoznania. Ja nie wniosłem żadnych uwag.
Proponuję przyjęcie protokołu. Czy są jakieś uwagi co do protokołu poprzedniej sesji? Proponuję przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji bez odczytywania. Kto z Państwa radnych jest, aby przyjąć protokół bez odczytywania z poprzedniej sesji? Proszę o podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Udział w głosowaniu wzięło trzynastu radnych, głosów za oddano dwanaście przy jednym wstrzymującym. Dziękuję. Stwierdzam zatem, że protokół z poprzedniej sesji został przez Wysoką Radę przyjęty. Przechodzimy do punktu szóstego. Informacja przewodniczącego Rady o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym. Przypomnę, że ostatnią sesję mieliśmy trzydziestego grudnia. Była to sesja budżetowa, na której został przyjęty budżet na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. W tym okresie międzysesyjnym uczestniczyłem w jednym, zebra- z jednym z zebrań sprawozdawczo, sprawozdawczych Stra- Ochotniczej Straży Pożarnej w Golcowej, który, które się odbyło w ubiegłą sobotę. Oprócz tego przygotowałem dzisiejszą sesję, pełniłem obowiązki. Poza tym nic z takich rzeczy się nie wydarzyło. Dziękuję. Przechodzimy do punktu siódmego. Informacja wójta z realizacji uchwał i wniosku z poprzedniej sesji i myślę, że dobrym zwyczajem pan wójt omówi ósmy punkt. Informacja o pracy wójta gminy Domaradz w okresie między sesjami oraz działaniach inwestycyjnych gminy. Proszę, panie wójcie.
Więc tak jak mówimy, sesja była trzydziestego grudnia. W tym czasie moja praca to jest pisanie wniosków, słuchanie, takie różne rzeczy. Z ważniejszych to zaczęły się, był zarząd gminny Straży Pożarnych. Ustalono kolejność zebrań. Jak wszyscy wiemy, jest pięć straży w gminie Domaradz, z tego trzy w Domaradzu, jedna w Golcowej, jedna na Baryczy. Te zebrania się już rozpoczęły. Pierwsze odbyło się w Golcowej. Tutaj przy okazji, jak już jestem w Golcowej, bo tam idą różne informacje czy plotki. W związku z tym, że gmina Domaradz otrzymała za dwa miesiące rachunek za gaz dotyczący remizy w Golcowej, no nie tylko remizy, bo tam jest też biuro sołtysa i biblioteka w wysokości jedenaście tysięcy czterysta, nie tysiąc sto, tylko jedenaście tysięcy czterysta. Czasowo została tam zamknięta biblioteka, żeby nie ogrzewać tego niepotrzebnie. Pani z biblioteki jeździ do Domaradza, pomaga przy porządkowaniu księgozbiorów.
Wiosną, że tak powiem, biblioteka zacznie funkcjonować tak, jak funkcjonowała. Nieprawdą jest, że ta biblioteka została zlikwidowana całkowicie. Dostaliśmy też rachunek za stadion w